Siemanko, a jestem Moginis.
A ja jestem Daniello. No i dzisiaj przejdę mapę, ze względu na to, że Moginis jest trochę słabszy w parkurach ode mnie.
Tak, ja na swoim nagraniu tu się męczyłem na tym odcinku pięć minut. Yeah.
Dłużej.
Dobra, to dłużej, jeden pies.
<laughs> Dobra.
Ja będę cię kręcił.
Od...
Skocz! Jump!
Jak coś, pozdrawiamy Norbiego. A skacz.
Pozdrawiam, pozdrawiam Piotrka z poprzedniego serwera.
<laughs> Jakiś... Tylko nadal pozdrawiam, stary.
Tak, ale go nie znam, ale taki min, taki film. Czasami tak się fajnie zawieszasz w powietrzu.
E, że... Przypomnę wam, Piotrek z wcześniejszego odcinka posiadał żelazną zbroję, a on chciał mieć tą zbroję. E, e, Krzysiek chciał mieć tą zbroję, więc go zaczął lubić.
Ej, słuchaj, słuchaj. Robimy, robimy taki epic, że na następnym skoku ja będę tak pod tobą. Dajesz. Epic, epic skok.
Oh!
<laughs>
Oh! Oh! <laughs> This is epic.
No wiem, gdzie ty jesteś, bo cię zgubiłem.
Don't worry, be funny.
O.
Don't worry, be happy.
Dobra. Creepery nie, poz- nie dadzą ci tak łatwo przejść. Jump!
No chyba se jaja robię. I tak.
Jump!
Chyba nie. <laughs>
Jump! Jump!
High Club.
I'm the club.
Dobra, może set home, set home. E, set, set home napisałem, set home.
Dobra. Można sk- jeszcze chcę tylko tak na szybko. Bo to będzie kilka sekund. Można też sobie zapisać oczywiście here! O! Myślałem, że mi usunęli z początku, dobra, nieważne.
Ściana zguby.
On, dobra, tu spada, fajnie.
Zgubiłem tam e, i mapę jak coś, ja to, to, to co widzicie, no to ja budowałem, nie? Na szybkiego. No to tak, głównie dlatego, że zgubiłem tam kolczyki.
Yy, ściana zguby, no dobra. Jedziesz! Łokerze!
Eee, tato.
Ej, no nie oszukuj! Na ma.
No, nie chcę mi się, nie chcę mi się wpisywać home, wolę sobie przylecieć.
Dobra, słuchaj, to robimy taki epic, że ja, że ja stoję tu po drugiej stronie, a ty skaczesz! Skacz!
Dobra! Przeszłem!
Cia... O ty szczerze!
<laughs> Dobra, ale tak bez fajnie.
Odpowiedź stoi na slot alchemiczny to...
Rację. O! Norbi pisze to, co da, daje V I P.
Ja. Odpowiedź na I D nas, dobra.
O, przeszłem! Stary, przeszłem! Bez, bez cheatów.
Nas... A! To ty zrobiłeś, zrobiłeś mnie.
Odpowiedź I D na, sło, na stół alchemiczny. Tutaj wam tego nie powiem, bo będzie wam łatwo przejść następnym razem. Więc ja to zrobię tak, że po prostu sobie tak zrobię.
Dobra, ja patrzę, ja patrzę w górę.
Klik.
Nie, ja
Tego ich nie widzą też.
Jesteśmy po kacie, tralalala. Nic nie widzieliście.
Jak ktoś jest tak, lawa, lawa, nie wiadomo czy woda, lawa.
Dobra, co tu piszę?
Tutaj to jest akurat trudne, to trzeba swoją technikę mieć dobrą.
Zrób set home'a. Uhu!
Zrobiłem swojego latającego.
Nie, ja, ja nie, ja nie mogę, ja nie mogę.
Stary, to jest trudne do przejścia, ja to przechodziłem dobre dziesięć minut.
No to jedziesz!
A jestem...
Jump!
O, przeszłem.
Jump! Jump!
Dobra, tato.
Ale jump.
Patrz.
Yeah. Ej, zobacz.
Dobra, koniec, głość adminowi. Happy Milk. Co tu damy?
O nie.
Happy Wee!
Juhu, juhu! Nie bij we mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, bo cię zabiję.
Juhu. Wow. No to na tym dzisiaj kończymy. Dzięki, pozdrawiam, na razie. Subskrybujcie, komentujcie.
A będzie wam dane!
A, a, zapomniałem. I dawajcie łapki w górę.
No, no, nie proś ich po łapki, bo cię będą wyzywać. Je, i pokazuję wam, wam właśnie odpowiedź. Fajnie jest.
Ej.
E, siemano, jeszcze tylko jedno wam ten nasz Daniello chciał powiedzieć.
No, że chyba dzisiaj rzucę wam zdjęcie mojej obgryzionej grzanki, którą jem.